Marianeczko, taki łowiłam oto placuszek, który może Ci się spodoba na Twoje trzynaste urodziny. Pozwól, że przypomnę wierszyk. Marianeczko miła, dziś niezwykła chwila. Trzynaście lat temu Ty się urodziłaś, by nam dodać siły, byśmy się cieszyli, aby rozweselić członków tej rodziny. Rozwijaj talenty, ucząc się i grając, i pogłębiaj wiedzę codziennie, czytając, wiarę swą umacniaj, modlitwy odmawiaj i swoim rodzicom codziennie pomagaj. Starszej siostry Hani słuchaj, bo tak trzeba. Kochaj ją i szanuj, nigdy się nie gniewaj. Antosia otaczaj siostrzaną miłością. Wszystkie jego psoty wybaczaj z czułością. Kochanie, twoje trzynaste urodziny niech się święcą, babcia się nie zmieni. Będzie się wygłupiać dalej, kocha cię nad życie. I zobacz, Marianeczko, wszyscy tutaj przykładamy swoje jakby małe życzenia. Marianeczce sto lat. Love you, Marianka. Brian, trzynaste urodziny. Najukochańszej prawnusi, prawnu, pradziadkowie. Happy birthday, kochanie. Świętuj razem z rodziną i przyjaciółmi. Kochamy Cię nad życie. Pa, pa!